Siemano wszystkim, z tej strony ekipa RAK-TEAM, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tam.
Halo?
I dzisiaj gramy sobie taką mapkę Dusta 1, połączonego z Dustem 2 i jeszcze taki mały komunikat, bo oglądacie ten film, jak Grzesiu jeszcze nie ma 400 tysięcy, więc możecie teraz wejść w opis, kliknąć jego link do kanału i dać mu subskrybera, co nie?
Tak jest, tak jest.
<laughs> Tak, jeszcze możecie dać łapkę w górę pod filmem. Drużyna przeciwna jest z grupy Steamowej, więc link w opisie i zapraszamy.
Dobra.
Dobijamy 20 tysięcy członków.
Dajcie mi tyle subów po tym filmie, ile Johnny ma pingu.
<laughs>
O, o, o.
400. A czemu tylko tyle? A już spadają, patrz, i mniej
Nie no, ze dwa
Nie, unsuby,
subów chcesz?
razy tyle dajcie.
unsuby.
<laughs> Suby lecą.
<laughs>
<laughs> A to jest mid.
Co jest?
To tam beczkę torga.
To jest zielony.
Ja.
A tu smoke jest. Mgła.
No dziwna mapa.
O jelo, ja już leżę, dobra, nice.
Po prawej obity. Mocno.
Plecy nam robią.
Plecy chyba lecą, no.
Mhm.
Planting, bombing.
Aha, zabiłem na 600 pingu, wow.
Jeszcze dwóch tam chyba było. A tam w oknie.
Nice.
Okej. Mało ma.
Max.
Co ja? No co ja?
Nice.
Git.
Nice.
No zabiłem.
Brawo, brawo.
Pojechałem ich.
Uwaga, oni przekupują forsa, robią.
Ja pierdolę, 91 w 8, Glock, ty chamie, ty.
104 w 7.
Ja dałem 0 w 0.
Aha.
<laughs>
Też tak można.
Gdzie lecimy?
Nie wiem, tutaj, tędy.
Jest B.
O, to zaraz można splądować, jelo.
Mam szansę w obronie na daleko.
Pod oknem jest.
Dobra, łap tam gostek.
A mi zraszował.
Jeszcze tutaj gdzieś był. Kurde, tutaj pewnie są w tym budynku. O, jest! Kurde, za BS-em,
Nie!
Co on zrobił?
jest!
16 HP.
Ja pierdolę, no.
Kurde, chciałem, wycelowałem w niego, nie?
Pa, pa, pa.
Ten co robi.
Nice.
Lol.
Wygra to. <laughs> Z takim pingiem.
Nie, już nie.
A nie, już ma normalny ping.
Taki bunny hopping.
Mhm, tak, bardzo normalny ping, 500.
Johnny hopping.
Aha, już rośnie. O, subskrypcja dla Grzesia.
O, o, o.
O, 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 o.
<laughs>
Teraz musicie subować, bo strasznie mnie laguje.
Ale mgła.
O, beczka się turla, musi od lewej.
O kurde, co
Patrzcie!
Nice.
Na lagach.
zrobił, ty.
A widziałeś, jak z beczką zrobił sprytnie?
<laughs> Ja bym się przejechał na niej.
O, ale...
W środku byś się tam schował.
<laughs>
Pingi. Małe.
Kurde, muszę ginąć co rundę. O, Botz też widzę, że idzie ci tak jak mi, świetnie.
Nie ma za... Ja tylko asystkę zrobiłem.
<laughs> Nic.
Ej, co to?
<laughs> Wiadro lata.
A to też, o. <laughs> Dawaj, jedź. Ej, nie strzelaj.
Na respie.
Ojej, ale zablokował się.
Ej!
Kurde, nie da się przesunąć.
<laughs> Dobra, idziemy.
No kurde, za skałą jest i... O.
Po
Jeszcze jest za
Ale dostał.
prawej, po prawej, no.
skałą. Ojej, nie, nic nie mogę zabić.
Ja tu tam poobijałem, patrzcie to.
Dobra.
Dzięki, 12 zostało.
Dwie asysty.
Dajcie mi coś zabić.
Chodźcie na jednego BS-a, chodźcie na drugiego BS-a.
Po co?
Dobra.
To kieruj tam, magister.
Smoki rzucamy na tego BS-a? Dawać taktykę.
Max GPS, mów. Za 50 metrów
Dobra, w lewo.
<laughs>
w lewo.
Za 50 metrów skręć w lewo.
Za 50 metrów skręć w lewo.
Znowu pojedziemy gdzie indziej.
Na rondzie czwarty zjazd.
Uwaga! Hopa!
<laughs>
Za 50 metrów skręć.
Gdzie jest?
<laughs> Nie dokończę!
Na dole był?
Nie wiem.
Czekaj, gala tam, rzucam pizdę.
Trzymaj się lewego pasa.
Minąłem.
Dobra, skaczę na dół.
<laughs>
Dobra, plantuję. O, o.
Aha, okej.
Nie.
Okej.
1,38 mniej.
Dojechałeś do celu.
To ma. Magii.
Kurde, jeden jest obity.
No City tam pruje w niego.
Dobra, rzucę mu szyszkę i ginę. Pa. O Jezu, mówię, a 15 ma. <sighs>
Krzysiunia, ja nie mogę niebo w gębie.
No, ace, ace.
Ej, kochanie.
Uuu, nice.
Brawo.
Easy.
Nie, no to jest żart. 0-3.
Kurde, nie no, Grzegorz to zawsze zabija. Kurde, za dobry jesteś dla nas.
Ja jestem dobry, no. No ale no przykro mi, no. Od zmiany rozdzielczości zacząłem każdy matchmaking otwierać i każde nagrywanie.
Gdzie idziemy teraz? B?
Uuu,
No kilka.
O.
Ale biało. Jak na święta u Cypisa.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Jezu.
To wcale nie śnieg.
<laughs>
Kurde.
Okno.
Miałem 700 pingu i zabiłem właśnie dwóch typeczków.
Akurat nie ciężkie zadanie.
A tu nie ma ich.
Ale to wiesz, na 700 pingu.
No gdzieś na tym BS-ie był.
A, tu się schował.
Nie no. Idę, nie ginę i fragów nie ma.
Ludzie, noob w komentarzach, noob w komentarzach.
Ja pierdolę 0-3 serio na swoim tym nagraniu. Nie, ty raku.
O!
Wtedy podwójny stres jest.
Tyle subów dajcie Grzesiowi, co ja teraz mam pingu.
O, 634.
<laughs> A nie pogardziłbym.
Razy 100 botsa, czyli 6000.
<laughs> O, tak, znaczy no nawet już mniej brakuje 5.
I akurat będzie 400. <laughs> Dobra, wylam.
Smokuję taktycznie.
Dobra, idź UCT, znaczy bot.
Okno.
Nie, niech uciti idzie, niech to się wyłoży.
Obite okno jest.
O nie.
<laughs>
50 mniej w oknie ma tam daleko.
Kurnia wupa. Dobra, podchodzę.
Dawaj go, mało ma uciti.
Coś ci patrz,
No co jest?
Patrz, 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 patrz.
Ej, what the fuck.
Ej, no co jest?
<laughs>
37 w 3.
Widziałem to.
Dobra, wracamy.
To mapa jest zepsuta chyba.
37 w 3 skałacha.
Turn back. Dobra.
Dobra, to ja to ugram.
Zawróć. Zawróć.
Renuncja jakaś.
Zawróć.
O, już idzie jeden par.
Zmieniam trasę.
Miło było.
Zmieniam trasę.
<laughs>
<laughs>
Sorry.
Zmieniam trasę, tak było.
A raz jechaliśmy, to tak było.
No.
Nie!
W Warszawie chyba to było.
Przeliczam.
<laughs> Chyba tak.
Przeliczam.
Ej, uciti to wyglądało, jakby tam ścianka jakaś była niewidoczna.
No właśnie, ja w niego strzelałem, ty.
Ja też mu dałem 52.
No ja w 37 w 3 skacham. To jest nieśmieszny żart. Taki noworoczny.
Ja zginę.
To idzie drzwi.
Ja nie wiem, ja mam...
I nie wiedzą, gdzie paka.
Ostatni tu jest. Sawką.
Janusz.
Ale obserwuję Janusza. Co on sejwuje chyba?
No, chyba ta.
No to wygląda. A to zmiana.
O.
15-1, ten 0-4!
<laughs>
Bo się na pukiel przewrócę.
Najważniejszy jest teamplay, Grzesiu.
A ja mam...
No faktycznie, no to dlatego gram za was.
<laughs> No właśnie.
Ja ogólnie mam... Ja mam 7-3 na pingu.
Ogólnie Grzesiu ma więcej fragów niż my wszyscy razem wzięci.
Tak? Czekaj, 7, 10, no 3.
13.
No.
Ja po prostu was...
UCT podbija średnią.
Ja was kameruję, nie? Tutaj.
No.
Chyba mnie.
<laughs> Idę w ten i zginę, nie?
Chłopaki to się...
Ja też, ja nienawidzę pistolek.
O kurde, dwóch A.
Aha, czyli chyba A idą.
O, ammo głupie.
Max.
A ma.
Jest!
Plecy robi.
Jest!
Plecy robił.
2 kile. Ej! Kurnia. O, jest.
No.
Wygraliśmy już?
No.
No tak, bo już
No.
Jest easy.
nie odrobią.
2-4.
Easy 15-1.
Easy meczyk.
Także wbijajcie Grzesiowi 400 tysięcy.
7, 7.
Jeżeli wam się ten film spodobał, to łapka w górę i linki do kolegów w opisie i cześć.
Hejka.
Yo.
No na razie.
Hejka, hejka.